It's me.
Old school.
Hello.
Witajcie moi mili, z tej strony OsG, a to jest pierwszy materiał, w którym pokażę moją twarz podczas grania w Donkey Konga. Ostatnio sobie skończyliśmy parę poziomów i pokazałem wam specjalny świat 1 i specjalny świat 2. No i obiecałem, że nadrobię wszystkie stracone bonusy i tak dalej. No jak widzicie, mam tutaj już 75 monet, co jest naprawdę ogromną liczbą. No i cóż, zostało nam już tylko przejść te poziomy specjalne. Nie pamiętam, chwileczkę, skończyliśmy pierwszy świat, teraz to jest ok, więc chyba zostało nam tym razem odwiedzenie trzeciego świata. Ale oczywiście to wszystko sprawdzę. Pieniądze nam nie znikają. Ciekawe, czemu? Czekajcie. Miałem sprawdzić, czy w trzecim świecie w ogóle mamy już ten świat zaliczony, ale chyba tak. Ale dla pewności warto sprawdzić. Wszystko mam wykupione, tutaj zaliczone. Okej, to lecimy. Więc tak, lecimy do Funkiego. I lecimy do świata czwartego. O, pieniądze nam się skoczyły. Ciekawe. Czyli do Kremlandu, w którym mamy wszystkie deki, jak widzicie, co jest fajnie. A i teraz muszę pilnować jeszcze czasu <laughs> nagrywania. Bo jak pamiętacie, te poziomy są trudne. Niektóre tak, niektóre nie. I może zejść tak, że jeden odcinek to będą 3 poziomy, a tu może być nawet jeden. Kto wie, jak to wyjdzie. Także lecimy Clover Crunch. Ciekawe, jak to wyjdzie. Oczywiście gram sobie na moim padzie. No i co? Znowu mamy dżunglę i znowu ten sam schemat. Więc pytanie, co tutaj autorzy zmienili? W pierwszym świecie tego typu były beczki, które nam jakoś to... Uuu, skok wiary! A, mam cię. Które to nam jakoś urozmaicały, a tutaj co? No właśnie, tutaj już nas kuszą na początku banany i pieniążki. I dużo ludków w beczkach. Ciekawe, ciekawe. Dzisiaj wycwaniliśmy ich, załatwiliśmy. U, bananowy. Ciekawe. Bananów nie ma. U. Jej, mamy literkę. No, muszę się przyzwyczaić, <laughs> że jest włączone nagrywanie. O, to już widzimy motyw przewodni w tym poziomie. A mianowicie F5, F5. Tutaj mamy Didiego i Dixie do wyboru, czyli będziemy głównie w tym świecie mieli do czynienia z beczkami. Z tego co już pamiętam, w tych światach specjalnych, oj, są bonusy. Tak, jest jeden bonus. Tak, o, było blisko. W których jest ukryta deka. I tylko taki typ bonusów się tutaj zobaczy. Oj, lekkie ścinki. Uwaga, muszę to wszystko jeszcze ogarnąć, bo prędkość nagrywania na dysk twardy i tak dalej, i tak dalej. Kamerka, to wszystko jednak ma swoje wady i zalety.
Także muszę to wszystko obcykać. Jeżeli ktoś z was ogląda mój kanał i nagrywa kamerkę, to proszę niech mi da znać w komentarzu tutaj pod tym filmikiem, jak to wszystko ogarnia. Żeby się nam grało wszystkim lepiej. A co? Uuu, ty. Ci z życiami są okropni. Dobra, i teraz pytanie, po co nam tutaj Didi? Dobra, zobaczmy. Aha, okej, spoko. Też fajnie. Góra czy dół, góra czy dół. Zobaczymy, co będzie na dole. Okej, beczka kręcąca się. A tutaj u góry, to samo. Leć ukosem. Fuck. Szlak. Miałem powiedzieć. Teraz pytanie, po co była... A, dobra, sprawdzimy sobie. Mamy Didiego, więc trzeba tutaj uważać. Leć, maleńki, leć. Zobaczymy, co zrobi nam Dixie. Dixie leci w górę i tutaj... O, co ciekawe, ciekawe. O, jest połowa świata. Super. To warto może to nawet zapisać. No i teraz tak, lecimy tutaj. Pytanie tylko, gdzie w tym bonus poziomie... O, ty z TNT. Ładnie. Znajdują się bonusy. A raczej bonus, ciągle zapominam, że tu jest tylko jeden. Tutaj na górze. Nie, tylko gościu z dynamitem. Ciekawe, ciekawe. Okej, wybuch. I czekamy. Czekamy, aż łaskawie przybędzie nasza beczka. Halo, tu czekam. Chyba zrobimy tak, skok wiary. Leć, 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 leć. Okej, widzę, że to trochę tam będzie. O, tutaj przeleciała. No proszę. I zgaduję, że musimy wymierzyć tak, żeby wszystkie beczki zahaczyć odpowiednio czasowo. O, fuck. Okej. Nie, bananów nie chcemy. Uuu! Leć! Nie, jeszcze jest ten. Dobra, warto zapisać. <laughs> Nie ma co. No i dobra, gdzie jest ten bonus? To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. O, fu! Idź sobie, idź. Fuck, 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 fuck. Okej. I znowu mamy do wyboru. No kurczę, no nie powinno się tak tych poziomów przechodzić, ale po prostu chcę znaleźć tą dekę. Jak ją znajdę, to będę szczęśliwy. O, o! To nie o to chodziło. To był głupi pomysł. Fuck! Okej, okej, nie wiem po co tam było to. Dół. A, w prawo. A! Tu. Okej, chrzanić literkę. 2 sekundy, to sporo czasu, sporo czasu. O, w dupę! Okej, spoko.
Pytanie, czy bierzemy... Nie, nie bierzemy quick save'a, mamy przecież połowę poziomu zaliczoną. I aż 7 żyć, wow. Rewelka. Dobra, starczy mi, starczy, na pewno. Tutaj było pełno tego... O, ty, nie, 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 nie. Idźcie sobie. Sio, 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 sio. Nie chcę do was. Okej, zginęli. Oh, nie powiem, dosyć stresujący poziom, ale pomysłowy, pomysłowy. Szkoda, że autorzy nie zdecydowali... O, ścinka. Nie zdecydowali się... O, fuck. Się jakoś, kurde. To był błąd. Stworzyć kompletnie nowych poziomów na rzecz tych specjalnych leveli. Szkoda, bo bym chciał zobaczyć coś nowego niż taką tylko dżunglę. No ale nie możemy mieć wszystkiego. Trudno. Leć! Okej. Tutaj w górę. W prawo, w dół. Na ukos. Okej. Było dobre. Teraz siup, siup. Fajnie! Lubię tą grę. <laughs> Okej, tutaj na ukos, tutaj czekamy, czekamy, spoko, okej. I teraz tak, na ukos. To był głupi pomysł. A może i nie. A! Okej, trzeba mieć tutaj zręczność w palcach. Na ukos? Nie, nie, nie na ukos. Fuck. Tak trzeba. O, ty w żyć! Ach, jej, warto zapisać. <laughs> O kurde. Nie, nie wiem jakbym... Balonik! Fuck. Okej, mamy save'a. Baloniku, czekaj na mnie. Okej. Z tym mam takie kolce. O, fuck. Okej, tego pana nie lubię. To on się zamknij. O, właśnie, tutaj może tutaj będzie... Nie, nie ma. Ha, ha, ha. Okej, trzeba gościa załatwić. I pokombinować coś tutaj na tyle tego poziomu jest. <laughs> Aha, widzicie, tam ja widzę. Ja was widzę. Okej, czyli w prawo. Beczka specjalna. A, wiedziałem. Wiedziałem, że będzie tutaj coś. <laughs> Dobra, czyli walczymy o dekę. Walczymy o dekę. I mamy tutaj beczkę z nieśmiertelnością. Czyli musimy ich chyba wszystkich załatwić. W miarę czasu. Ciekawe, czy nam się uda. Fuck, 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 fuck. Ha! Jest! Mam cię! Skubana. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. I nawet sobie weźmiemy życie, prawda? O! Fuck. Dobra. Może być.
W ogóle nagrywam kamerkę w 35 FPS-ach, teoretycznie. Także wszelkie zwolnienia będą spowodowane pracą dysku, CPU, czy co tam byśmy chcieli. W sumie nawet zapiszę sobie grę i sprawdzę, czy da się coś w opcjach tutaj porobić. CPU walczy dzielnie. Kurczę, ośmiordzeniówka, debiut. O, już wiem, już wiem, już wiem. Kolidacja CPU aktualnie ustaw zawsze. Wybierz. I zrobimy sobie na peryferyjne procesory, tak żeby to miało własną moc obliczeniową, a Z SNES-a, kolidacja CPU, wybierz kolidację i zostawimy te dwa ostatnie odznaczone. Czy to coś polepszyło? No oczywiście, 31 FPS-ów, pięknie. Także lecimy sobie z Kremlandu i lecimy do kolejnego świata. Funky, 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 tutaj był funky. O, 15 minut, dobrze, dobrze. I zaliczymy sobie kolejny świat. Tym razem to będzie Gloomy Gulch, w którym też mamy wszystkie deki. Jak pamiętacie, się zastanawiałem, czy pokazywać wam, gdzie znajdę te sekrety, czy też jak zwać, to zwać. No ale zdecydowałem, że nie ma sensu, bo po co? Bo po co was męczyć <laughs> swoimi materiałami, a czy poszukiwaniami. Dobra, zostało teraz nam Fiery Furnace. To tajemniczo brzmi. Też mamy kolejny kamlotek, więc cóż, jesteśmy coraz bliżej. Zasejwujemy sobie, a jeżyki, fajnie. Na Didiego akurat to nie robi. Kurczę, zawsze, dawno nie było poziomu, w sumie jedyne poziomy, które były z tym... Wow, fuck. Nice. Z tym to był świat trzeci lawowy, a szkoda, bo bardzo lubię te poziomy z lawą, te balony i tak dalej. Były... Chciałbyś, Jeżu. Daleki skok. Chciałbyś. Beczka przesuwana. Nowy typ. Kurczę, przydałby się używanie tutaj analogu. <laughs> Czekajcie, mogę używać analogu? Nie, nie mam ustawionego. Szlak. O, kicha. A, bym musiał trochę pozmienić. O, fuck! Skubany. Ten też zleci? Nie, ten nie zleciał. Ten też nie zleciał. Okej. Bym musiał pozmieniać trochę w ustawieniach, jeżeli bym chciał to jakoś... Fuck. Ciężka beczka. Dynamit? Dynamit. Po co nam dynamit? Jeżeli bym chciał sobie grać tutaj na analogu... Kurde no. To jest dosyć podejrzane. Jeden skok. Fuck. Nie, to jednak nie było podejrzane.
To było na wypadek, gdyby Diddy tutaj był tylko. I no w sumie dobrym elementem nowym w tym poziomie są te beczki. O, nie powiem nic, chyba nie pamiętam ich. O! Nie pamiętam ich, żeby były gdziekolwiek indziej. A tutaj możemy sobie... O tak, małpka. Fajnie, fajnie, fajnie. Pięknie. Nieźle. O, faktycznie! Się aż wystraszyłem. No i ciągle mamy jedną małpkę. Pięknie, pięknie. Nie powiem, cieszę się jak cholera. W ogóle, <laughs> jakby nie patrzeć, miałem miesiąc przerwy od nagrywania. O, fuck. To też trochę się naoglądałem PD'ego i tak dalej, więc mi to fajnie jakoś się rzuciło na styl nagrywania. Mam nadzieję, że mimo wszystko <laughs> jakoś się nie zmieniłem. A, kicha. Kurde, muszę coś zrobić z tym sterowaniem chyba. Dobra, próbujemy, próbujemy. Niestety pad od PlayStation ma tą wadę w stosunku do pada od SNES-a, że nie mogę latać na ukos. Fajnie. Nie, no to trzeba coś z tym zrobić. Fajnie, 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 fajnie. Nie, dobra. Lecę w inputy. Input configuration. Góra. To będzie gałeczka, lewo gałeczka, dół gałeczka, prawo gałeczka. I okej. Zobaczmy. Pięknie, okej. Ładnie to poszło. A, widzicie, teraz pięknie. Najmniejszych problemów. <laughs> Najmniejszych problemów teraz nie ma. Okej. O, ważka. Okej, lecimy w dół. O, w górę. Fuck. Nie ma co, pięknie. No ale wy oczywiście tej przerwy nie... Jak to? Fuck? Jakoś nie odczuliście, bo ustawiłem sobie wrzucenie materiałów co 4 dni standardowo. A ja sobie odpocząłem, porobiłem, bawiłem się trochę w grafice. Fajnie. No i taki relaksik. Nie ma co. Jak się człowiek jakoś tam zaplanuje, to wszystko się idzie zrobić. Właśnie z zaplanowaniem przerwy na kanał. Ludzie sobie wrzucają przerwę, mówią, że przez miesiąc nie będą wrzucali. No i co zrobić? Fuck, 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 fuck. Wow. O, beczka. Ludzie przerywają wrzucenie materiałów, no i później jest kicha, bo ani nowych użytkowników, widzów, a i starzy dostają po tyłku, bo <clears throat> no bo nie ma nowych materiałów i kanał jakby umiera. Także jeżeli ktoś planuje bawić się w nagrywanie i zamierza zrobić przerwę, to polecam mu zrobić to co ja, czyli spiąć poślady i nagrać zapas tych materiałów, żeby później ustawić sobie kolejkowanie na jakiś tam okres, nawet większy czasu, co by użytkownicy wierni nie oberwali przez to. Beczka, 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 beczkę. Chcę tą beczkę. Dziękuję.
O, i to taka moja mała rada. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy tego łebka. Beczka, beczka, beczka. Może to bonus? Cholera wie. Dobra, sprawdzimy. Uuu, daleki skok. Nie, nie ma. Fuck. Zdychaj. No i teraz ten łebek. Uuu. O! To było piękne. No i kolejna beczka czasowa. Na szczęście mamy gałeczkę teraz ustawioną, więc mogę ze spokojem. A w ogóle to jest dziwne, że na padzie od PlayStation nie mogę swobodnie grać na krzyżaku, jakbym chciał. Ej! What, co to było? Dobra, nie wiem. Dobra, widzę, że jeszcze większy hardcore. O, leć! Piękna. No nie jest dobrze, że mam te gałki, bo gdybym miał zwykły pad od PlayStation, to by było <laughs> ciekawie. Nie powiem. Dobra, to tego łebkę sobie wymienimy. Spadaj! Kur! Ża twarz. Dobra. Leć, Didi! Leć, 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 leć. Tak. O! To było A! Jest dobrze. A! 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 No, żyję. <laughs> Nieźle, nieźle. Fuck you, man. Ten łepek jest najgorszy ze wszystkich. Fuck. Jak go tu pokonać? Może tylce? Też nie. Dobra, to może zrzut. A, widzicie. Jak... O, ty kot w lawowym świecie? Chodź tu, chodź, chodź, chodź tu. Okej, gdzie nas wyrzucisz? Okej, na ukos. Do tej beczki. No to spoko. To możemy sami trafić. I beczka wskazuje do tyłu. No to ciekawe, ciekawe. Czyli ma... A! Dobra, przeżyjemy to, przeżyjemy. I w górę, w górę, w górę. I w dół, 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 w dół. A, twarz. Staram się <laughs> nie denerwować, ale mimo wszystko emocje biorą górę. Dobra, czyli tak, tutaj bierzemy tą beczkę. Lecimy w dół, lecimy dołem, lecimy górą. Lecimy dołem. Nie! <laughs> No dobra, teraz tak, o co tu chodzi? Uuu! Pięknie. Jednak trening w ostatnim świecie się przydał. Tak, dwa koty tutaj i literka G. Literka G to znaczy, że koniec poziomu jest blisko. Także trzeba tutaj... A możemy tak? Ty, patrz, jaki jestem genialny. A, tylko nam na nic się to nie...
Nie zdało? Nie, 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 nie. O, okej, może być. Nie, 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 nie. <laughs> Żyję. It's alive. Fuck. Nie żyję. <laughs> Już nie żyję. Dobra, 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 dajemy, dajemy, dajemy. Bananki nam tutaj pomagają. Prawie. <clears throat> Nie ufaj bananom. Bananas is alive. Okej, tutaj co przelecimy górą i ważkę, albo nie. Pięknie. Teraz tylko... Nie, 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 nie. Kocie, kocie, sieć. Jestem ciekaw, co będzie na piechotę. A, kolejny kot. O, pięknie. Ale nie o to mi chodziło. Teraz zdychaj. Co to było? Dobra, kocie, złap mnie. Aha, pięknie. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę. O, pięknie. Lecimy, lecimy, lecimy. Deka, deka. Jest bonus! Super. Ha! Super. Nie powiem, nie powiem. Jest good. O, ty w życiu, o ty w życiu. O Boże, 40 sekund. Sporo czasu, jak na taki... Jak na poziom bonusowy to ogromna ilość czasu, nie powiem. Ale znając życie, to pewnie jest tak idealnie na styk. Tak, autorzy 5 razy przechodzili poziom i wyciągnęli średni najlepszy czas. Okej, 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 okej. No i co teraz? Wrócimy się? Nie, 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 nie. A widzicie, czyli nie możemy. Musimy to zrobić. Lecimy sobie od razu w tą beczkę, a co? <laughs> No i co, kombinujemy jak to zdobyć. Akurat 20 minut mija, więc zrobimy sobie ten poziom i się pożegnamy. Pięknie, ładnie i przyjemnie. Jesteśmy coraz bliżej tajemniczej wyspy i nie sekretu, który się tam kryje. O, aj. Nie, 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 nie. Tylko nie w osę. A. A. Szybko, szybko, szybko. Ach. I pomyśleć, że jakbyśmy grali tutaj... Życie, życie jest. Że jakbyśmy to normalnie przechodzili, to byśmy, kurde, cały poziom musieli dybać dla tego bonusu. Cóż, czego się nie robi dla wszystkich dek. Deka najważniejsza. Pamiętacie? <laughs> Pokonał nas Mario. To nie może tak być. Nie może. Okej. A, jest. W górę, w górę, w górę. Pnij się, pnij. Nie uważaj nos. Okej, teraz tutaj mamy tą agentkę, agentkę. Agentkę numer 1. Okej, wyrzuć nas. Ładnie nas wyrzuć. Tak, beczkę, w beczkę, w beczkę. Głupy. Okej.
Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Leć, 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 piękna małpko. Okej. Uff, naprawdę przyjemnie się gra na joysticku. Powiem wam, naprawdę przyjemnie. Jest o wiele lepiej. Jakbym miał to robić na klawiaturze. W ogóle nie wyobrażam sobie grania w takie gry na klawiaturze i współczuję wszystkim, którzy nie mają takiej przyjemności jak ja grania na padzie. Więc jeżeli macie możliwość, to kupcie sobie taką przejściówkę za dwie dychy jak ja, pada i jechane. Od razu się podnosi przyjemność i cóż, wygoda z rozgrywki. I aha, to trzeba było poczekać, a nie lecieć na pałę. Okej, widzę naszą dekę. Mamy sporo czasu, więc aha, tutaj sobie wyczekamy, tutaj polecimy, zobaczymy. Tada! No i pięknie, koniec czasu. No a teraz wymierzymy sobie, teraz trzeba wziąć poprawkę na moneta. Okej. Na lot, czyli jak będzie moneta, strzelam. A! Jest! Dobra, czyli tak, skończyliśmy już dwa poziomy specjalne, łącznie cztery. 4. Jak widzicie, kamień jest coraz bliżej wejścia do tajemniczej wyspy. Z ciekawości chyba zobaczę nawet, ile nam tego zostało. Niewiele, bodaj. Ale trzeba kupić ufanki. O, za darmo, fajnie. I zobaczmy, został nam, tu mamy dwa światy, z czego... A, ostatni Karol Keep. Także przelecimy się tutaj. No i musimy też znaleźć ostatnią dekę, bo widzę, że nam jedna tutaj brakuje. A, dwie. Tu i tu. I no to dobra, tutaj się pożegnamy. Bo muszę jeszcze zdobyć sobie dwie deki brakujące. No i zrobimy sobie ten ostatni świat. No i zobaczymy to super ciekawe miejsce, które się kryje u klubi Kloska. Tymczasem żegnam ja was. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.